Dzień dobry, cześć, czołem. Dawno się nie słyszeliśmy oraz nie widzieliśmy. Słowem wstępu, w ostatnim okresie w moim życiu działo się bardzo dużo. Po pierwsze, podjąłem bardzo trudną i ciężką decyzję odnośnie mojego życia zawodowego, służbowego. Po drugie, był to intensywny okres przeznaczony na pracę dyplomową, którą udało się już złożyć na uczelni. Teraz oczekuję terminu obrony. Po trzecie, przeszedłem przez szereg zabiegów medycznych. Na szczęście wszystko przebiegło pomyślnie, chwała Panu. Po czwarte, po długiej i ciężkiej chorobie odeszła do domu Pana bardzo bliska mi osoba. Lecz wiem, że teraz już nie cierpi i spogląda na mnie z nieba. I takim smaczkiem, który otrzymałem od Was, były wiadomości, kiedy kolejne rozważania, dlaczego ich nie ma. Dziękuję za te wiadomości, to motywuje. I teraz najważniejsze, czyli dzisiejsza Ewangelia, dzisiejsze Słowo Boże, które Jezus Chrystus, nasz Mesjasz, nasz, nasz Pan kieruje do nas. Będzie to Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział dziewiętnasty, wersety od trzeciego do dwunastego. Posłuchajcie. Wtedy przystąpili do niego faryzeusze, chcąc go wystawić na próbę, i zadali mu pytanie: czy wolno oddalić swoją żonę z jakiegokolwiek powodu? On odpowiedział: czy nie czytaliście, że Stwórca od początku stworzył ich jako mężczyznę i kobietę? I rzekł: dlatego opuści człowiek ojca i matkę i złączy się ze swoją żoną i będą oboje jednym ciałem. A tak już nie są dwojgiem, lecz jednym ciałem. Co więc Bóg złączył, niech człowiek nie rozdziela. Odparli mu: czemu więc Mojżesz przykazał dać jej list rozwodowy i odprawić ją? Odpowiedział im: przez wzgląd na zatwardziałość serc waszych pozwolił wam Mojżesz oddalić wasze żony, lecz od początku tak nie było. A powiadam wam, kto oddala swoją żonę, chyba że w wypadku nierządu, a bierze inną, popełnia cudzołóstwo. I kto oddala, i kto oddaloną bierze za żonę, popełnia cudzołóstwo. Rzekli mu uczniowie: jeśli tak ma się sprawa człowieka z żoną, to nie warto się żenić. On zaś im odpowiedział: nie wszyscy to pojmują, lecz tylko ci, którym to jest dane, bo są niezdatni do małżeństwa, którzy z łona matki takimi się urodzili, i są niezdatni do małżeństwa, których ludzie takimi uczynili. A są także bezżenni, którzy ze względu na Królestwo Niebieskie sami zostali bezżenni. Kto może pojąć, niech pojmuje.
Amen, amen, amen. Dziś bardzo mocno przychodzą do mnie myśli, takie rozważania, taka rozkminka, że Jezus Chrystus wskazuje nam na fundamentalny, sakramentalny związek małżeński, który powin-, powinien być stały, trwały oraz tak scalony, tak, jedno ciało. Bo przecież tylko śmierć może rozdzielić kobietę i mężczyznę. Wiecie co? Przez ostatni okres w moim życiu zdałem sobie sprawę, że nie możemy żyć na próbę, na chwilę, na takie jakoś to będzie. Że często odkładamy coś na później, na potem, a zrealizuję to za miesiąc, za rok, zrealizuję to w przyszłym tygodniu. No nie, nie na tym rzecz polega. To jest tak jak wejście w sakramentalny związek małżeński, kiedy kobieta z mężczyzną podejmują tą decyzję, to ta decyzja powinna być nie na sto procent, na dwieście procent, że ja ci ślubuję swoją miłość, wierność i uczciwość małżeńską i choćby działy się złe rzeczy, a te rzeczy dzieją się w naszym życiu, czasami częściej, czasami rzadziej, to i tak będę w tym trwał, bo ja chcę wejść w ten sakramentalny związek małżeński na sto procent. I tak samo jest w naszym życiu, kiedy dajemy z siebie tylko trzydzieści do pięćdziesięciu procent, to to życie to jest życie w agonii. Jeśli jesteś teraz w takiej sytuacji, że jesteś z kimś pokłócony, pokłócona, czujesz do jakiejś osoby niechęć, wrogość, żyj na sto procent, napisz do tej osoby, spotkaj się z tą osobą, a następnie pojednaj się. Kiedy masz piękne plany, marzenia, jakieś wydarzenia przed tobą, które odkładasz na przyszłość, nie rób tego za dwa, trzy, trzy dni. Zrób to dziś, zrób to teraz. Wiadomo, że są takie sytuacje, takie decyzje, które, które nie podejmuje się pochopnie, tak? Jedną z takich decyzji jest dzisiejszy przykład Ewangelii, kiedy to kobieta z mężczyzną zawierają sakramentalny związek małżeński. Wiadomo, przychodzą w naszym życiu takie, takie sytuacje, że nie możemy podjąć decyzji pochopnie, bo byłoby to, mm, wydaje, wydawać by się mogło bardzo nieodpowiedzialne. Ale dziś Jezus Chrystus zaprasza nas do tego, abyśmy żyli pełnią życia, a nie żyli agonią. Pamiętaj, to co było wczoraj, to już przeszłość. To co będzie jutro, to jest przyszłość, której Możemy nie doczekać, a to, co jest dzisiaj, jest najważniejsze. Więc żyj pełnią życia. Żyj po prostu takim przekonaniem, że Jezus Chrystus, On jest w każdej sekundzie naszego życia i chętnie Ci pomoże przejść przez najgorsze sytuacje w Twoim życiu, aby doprowadzić Cię na sam szczyt, na sam szczyt, gdzie te widoki, ta kraina będzie przepiękna. Jeśli masz również jakiś problem z grzechem, z którym sobie nie jesteś w stanie poradzić, spróbuj jeszcze dzisiaj. Spróbuj właśnie dziś podjąć tą decyzję, zwalczyć jakiś grzech, z którym jest problem. Nie odkładaj życia na później, bo to życie jest kruche i nasz żywot też po prostu kończy się w nieznanej nam chwili. Więc już teraz zachęcam Cię, siostro, bracie, do tego, abyś czerpała garściami miłosierdzie Jezusa Chrystusa, czerpała garściami miłość, radość, wiarę właśnie od naszego Stwórcy. Mam nadzieję, że teraz już powrócę do trwałych e, odcinków, że właśnie będę robił to tu i teraz, żeby nagrywać, żeby z wami się właśnie widzieć jak najczęściej. Proszę o modlitwę właśnie w tej intencji, żeby, żeby te odcinki iść w stronę Boga były naprawdę napełnione Duchem Świętym, Jego myślami. Ja również trwam w modlitwie za was. Właśnie rozpocząłem urlop, także cieszę się, że to będą takie chwile na regenerację, ale pamiętajcie, że od Boga nie ma urlopu. Cały czas trwam w modlitwie za was, także spokojnie. Ten okres, w którym mnie nie było, te kilka tygodni, modliłem się intensywnie za was. Dziękuję, że jesteście. No i co? Błogosławię, ściskam z Bogiem. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa!